Szczęść Boże! Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie temat dotyczący kawy Peru Esquilaya ze sklepu Kahawa. Moi drodzy, i na początek powiem Wam tylko tyle, zanim zacznę odcinek, że tej kawy już w tym sklepie nie ma, ale będzie za rok. Powinna ta kawa być, dlatego ją dla Was dzisiaj oceniam, żebyście jak za rok będziecie chcieli kupić, to oczywiście będziecie mogli na mój film spojrzeć i zobaczyć, czy tą kawę warto wypić. Zatem zaczynamy odcinek. Bum, bum. Na początku, moi drodzy, zapach tejże kawy. Kakaowy, taki czekoladowy bym powiedział wręcz, mocny zapach, zapach z dodatkiem owoców pestkowych, prawdopodobnie jest to porzeczka, może jakiś granat ewentualnie, ale owoce pestkowe generalnie, tak? Co jeszcze? Jeszcze, moi drodzy, tutaj w tym zapachu mamy pełne body, złożoność, prawda? Bardzo ładny zapach, bardzo taki w porządku. Zapach ciepły, zapach, że tak powiem, no bardzo dobrze zbalansowany. O, w ten sposób Wam powiem. I teraz warto powiedzieć, jaka jest cena tej kawy. To jest to 108 zł za cały kilogram, czyli bym powiedział, że no nie jest to dużo, tym bardziej, że tutaj, jeśli chodzi o punktację, to jest to punktacja pomiędzy 84 a 85 punktów. Tutaj dostałem informację, że 84 lub 85 punktów ta kawa ma punktacji w skali Specialty Coffee Association. Warto też spojrzeć na odmiany kawy, które tutaj występują. Otóż występuje tutaj Typica, Caturra i Bourbon. Najstarszą z tych odmian jest Typica. Typica jest to pierwotna odmiana, która występowała w południowo-zachodniej Etiopii.
Następnie w początkach wieku XVI bądź pod koniec wieku XV dostaje się do Jemenu. Stamtąd trafia w XVI stuleciu z Jemenu do Azji, a następnie do Ameryki Łacińskiej. Trafia także, słuchajcie moi drodzy, w 1706 roku z Jawy do Amsterdamu. Z kolei w 1714 roku do Francji trafia jedno drzewko. Oczywiście w Amsterdamie jest ta kawa hodowana, moi drodzy, na zasadzie po prostu szklarni. Jeśli chodzi o samą plenność, płodność tej kawy, to jest to ona niezbyt duża. Jej krzewy sięgają od 3,5 do 4 metrów wysokości. Także to tyle, jeśli chodzi o typikę. Tak jak mówię, jest to najstarsza odmiana kawy, jest to jakby taka baza, podstawa kawy. Jest to zazwyczaj właśnie typika, najstarsza odmiana kawy. Jedna ze starszych odmian, tak? Mamy też katurrę. Katurra odkryta w stanie Minas Gerais w latach 1915-1918, niższa niż Bourbon, rośnie na wysokości 1000-1600 metrów wysokości, jest jednym z rodziców rodziny Catimor. Z kolei Bourbon odkryty w 1708 roku, w zasadzie odkryty, tak, w 1708 roku przez Francuzów na wyspie Reunion obecnie, wtedy był to Bourbon. Jest to jedna z bardziej słynnych odmian kawy, jedna z najsłynniejszych odmian. Występuje także w Afryce, między innymi w Rwandzie. Jest też podatna na różnego rodzaju choroby, tak jak w przypadku Arabik ogólnie, rzecz ujmując, tak, jeśli o to chodzi. Generalnie rzecz biorąc, kawa bardzo, bardzo smaczna, bardzo taka dająca dobre, smaczne kawy. Przede wszystkim właśnie z Rwandy, jeśli chodzi o Bourbon. Rwanda w ogóle słynie z Bourbona. Dobrze, ale nie my o Rwandzie, tylko o Peru. Przejdźmy teraz dalej. Jeśli chodzi z kolei o obróbkę, jest to obróbka washed, czyli myta. Myje się tą kawę odpowiednio, prawda, żeby wymyć różnego rodzaju, prawda, rzeczy. Washed daje takie pełne body, z tego co wiem. Jest to najczęściej stosowana metoda w przypadku kaw typu speciality. Z kolei wysokość to jest od 1700 do 1800 metrów. Jeśli chodzi o pochodzenie, to jest to Puno, rejon Puno, który przede wszystkim Graniczy z Boliwią, także znajduje się na terytorium jeziora Titicaca. Niedaleko, 70% terytorium w ogóle Puno to są środkowe Andy, płaskowyż środkowych Andów. I teraz w zasadzie nie pozostało mi nic innego, jak pokazać Wam, jak wygląda opakowanie. Opakowanie wygląda w ten sposób, tak. O, tutaj Wam pokażę dokładnie. Peru Esquilaya, 100% Arabica, kahawa.pl. Data palenia 3 czerwca 2025. I teraz Wam przeczytam dokładnie. Kawa Esquilaya pochodzi z serca peruwiańskich Andów, regionu Puno, gdzie w dolinach Sandia na wysokości 1800 do 1800 metrów nad poziomem morza uprawa kawy jest częścią codziennego życia lokalnych społeczności. Plantacje takie jak Sanor Tunkimayo czy El Mirador prowadzone są przez rodziny od pokoleń z szacunkiem do natury i tradycji przodków. Rolnicy tacy jak Jimmy Larico Sucaticona i Aquilo Sucasaire Alvarez wspierani są przez lokalne programy edukacyjne i techniczne. Stosują wyłącznie organiczne metody upraw, starając się zachować równowagę między jakością ziaren a wpływem upraw na środowisko oraz na lokalną społeczność. W tych trudno dostępnych górskich rejonów kawa jest nie tylko produktem, to część tożsamości dumy narodowej mieszkańców, przekazywanej z pokolenia na pokolenie. Zapraszam do spróbowania kolejnej kawy z Peru wypalanej w mojej palarni w centrum Poznania. Także tak tu macie tutaj dokładnie to wygląd tej kawy. Tak, moi drodzy. No i to właściwie, słuchajcie, tutaj z tych tematów jeszcze co mamy na tym opakowaniu, to mamy też oczywiście kontynent Ameryka Południowa, państwo Peru, region Puno, wysokość 1700-1800 metrów nad poziomem morza, gatunek Arabika, odmiany Bourbon, Typica, Caturra, obróbka Washed, sensoryka, kakao, czerwona porzeczka, granat. Także to mamy opisane dokładnie, moi drodzy. No i cóż nam pozostaje jeszcze pokazać, jak wygląda z kolei, moi drodzy, ziarno tej kawy. Ziarno wygląda tak. Jeszcze Wam dokładnie pokażę.
W ten sposób mamy ziarno. Niewielkie te ziarenka, powiem szczerze. Nieduże. Oj. Muszę poprawić tak, żeby moją facjatę było widać. Teraz widać dobrze. No i teraz oczywiście smak tej kawy. Najpierw w formie cappuccino. Powiem szczerze, że bardzo dobrze się łączy z mlekiem. Mleczna taka kawa. Mleczna taka, ale taka trzymająca jednak tą kawę, bym powiedział. Trzyma kawę dobrze. Pozostaje aftertaste na języku. Bym powiedział, że taka kawa, no, mocna dosyć. Bardzo fajna. Bardzo przyjemna kawusia. Kawa taka właśnie lekko porzeczkowa, bym powiedział, ale właśnie porzeczka z mlekiem, z lekką ilością czekolady. Coś takiego bym powiedział. A tutaj zobaczmy w formie espresso. Tutaj to jest ewidentnie granat. Granat, ewidentnie granat, zdecydowanie granat. Może z jakąś niewielką ilością porzeczki, ale przede wszystkim granat. Taki czerwony, porządny granat. Moi drodzy, jako owoc oczywiście, nie jako granat do rzucania, jako sznaprel. W każdym bądź razie bardzo smaczna kawa. Bardzo taka owocowa. Pełnia owoców. Taki wybuch owocowy wręcz, bym powiedział. Tak, owocowa, ewidentnie owocowość. Owocowość granata, taka trochę delikatny finisz porzeczki. Właściwie kakao tutaj nie czuję specjalnie. Czuję właśnie owoce przede wszystkim pestkowe. No i do czego ta kawa? Ta kawa przede wszystkim mi się wydaje jest dobra pod baklawę na przykład turecką, pod rahat łukum, bądź też lokum. Czyli tureckie słodycze generalnie świetnie by pasowało ta kawa, szczególnie właśnie pod rahat łukum. Doskonale. Bardzo dobrze pod ciasto pigmento dodatnie, czyli pod murzynka. Moi drodzy, świetnie by też pasowała pod, myślę, że muffinki, pod Też, ale jeszcze lepiej by pasowała pod ciasta typu na przykład jakieś ciasto kruche z rabarbarem świetnie by pasowała. Pod jagodziankę bardzo dobrze. Pod tego typu rzeczy ciasta generalnie owocowe, owoce. Ciasta z owocami leśnymi, jakieś babeczki z owocami leśnymi. Tego typu rzeczy świetnie by pasowało. Do czekolady gorzkiej, porządnej, mocnej, gorzkiej czekolady. Słuchajcie, ocena szkolna. W ocenie szkolnej ja tej kawie dam spokojnie nawet szóstkę. Dlaczego szóstkę? Dlatego, że ta wybuchowość owoców, ta owocowość, ta pełnia tych owoców daje naprawdę świetny klimat owocowy, wspaniałej kawy z Peru i naprawdę bardzo Wam ją polecam. Także za rok zajrzyjcie na Kachawę i tam sobie tą kawę kupcie, bo myślę, że będzie dobra albo może nawet jeszcze lepsza niż kawa z tego roku 2025. Także dziękuję Wam bardzo, szczęść Boże, trzymajcie się. Marcin Wiśniarski, jak zawsze, dobra kawa. I ta wybuchowość tych owoców naprawdę jest genialna.